Wiesz co? Mam kredyt, y, a ostatnio słyszałam o wakacjach kredytowych. Możesz mi powiedzieć, czy to się opłaca, czy, czy jest to w ogóle warte uwagi?
Koniecznie musisz z tego skorzystać. Tak naprawdę są to pieniądze darmowe, które należy wziąć i to jest Twój kapitał. Polega to na tym, że zawieszasz cztery raty w tym roku, cztery raty w przyszłym i przez to, że dzisiaj są bardzo wysokie stopy procentowe, osiemdziesiąt procent Twojej raty to odsetki. Te raty, które dzisiaj zawieszasz, one lądują na koniec harmonogramu płatności, a co oznacza, że odsetki, które dzisiaj zapłaciłabyś do banku, one zostaną te pieniądze u Ciebie na koncie w formie kapitału. To będą Twoje pieniądze, możesz tymi pieniędzmi zrobić co chcesz.
Okej, czyli mam rozumieć, że te raty, których nie zapłacę, to jest moja oszczędność?
W zależności od tego, jak duży masz kredyt, jak zawiesisz osiem rat, to będzie oszczędność od kilku po kilkanaście, a w niektórych przypadkach po kilkadziesiąt tysięcy złotych, jeżeli to po prostu wykorzystasz i te raty zawiesisz. Co więcej, jeżeli te pieniądze przeznaczysz na nadpłatę kapitału kredytu, który posiadasz, to zyskasz na tym podwójnie. Więc tak, jak najbardziej trzeba z tego programu skorzystać.